Nie, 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 nie. Nie, nie, nie chodziło mi o, żeby go zabić, Lara. Tu warto ręcznie strzelać. Oni się przydadzą, są bardzo mili i nam pomagają w wielu sytuacjach. Aha, tak. Najpierw tutaj chyba musimy iść. Nie wiem zawsze, czy w lewo, czy w prawo najpierw się szło. Ten moment ogólnie słabo pamiętam tutaj, ale jakoś pamiętam. Tu mamy jakieś graty. Czy nie, to nie są graty, dobra. Nie są graty, ale <clears throat> są tutaj rzeczy. Przez R Z. No nie, no to w tamte obok chyba się szło. Mamy piękną lampę w kształcie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciokąta foremnego. No. Dobra. Zabieraj te wszystkie dobroci. No Lara, no. Dziękuję. Czy przed chwilą ja nie zabrałem tych Uzi? Miałem takie wrażenie. Dobra. Złudne wrażenie wygląda na to. Dobrze. Mm. No dobrze, teraz tu. Czy tutaj coś jest? No, nothing here. Dobra. Także tutaj. Tak, tu jest zamknięte. I chyba mamy klucz do tego. Tak. Armor key. Czyli zbrojowy klucz, zbrojny, no raczej zbrojowy, coś na, na tą podobiznę. Bo armor, o to jest tam armor, jak ktoś tam chce mówić. No to to jest zbroja. Tak. A, a tutaj też są tylko same dobroci, tak? Same bronie i naboje. Czyli nic ciekawego. Ha, ha, ha. Szkoda. No dobra. Ciągle mam wrażenie, że już znowu przesrałem tą możliwość zdobycia tamtej... E, mm, jak to się nazywa? E, wschodniej gwiazdy. Tak mi się zdaje przynajmniej. Także wie, e, także wiecie, no... Pewnie będę musiał się czterdzieści pięć razy cofać. Znowu ten gnojek tu jest. czterdzieści pięć razy cofać się będę musiał. Także czekajcie, przymknę drzwi.
Eee, dobra, mamy gościa, ale dobra. Eee, to teraz musimy iść do piramid e, żon, albo żony, e, żon, queens, żon e, Chufu, czyli Cheopsa, ponieważ Chufu to jest e, prawdziwa egipska nazwa, a Cheops pochodzi, e, znaczy pochodzi, jest to nazwa, którą nadali e, Grecy. Także wiecie, jak mówicie piramida Cheopsa, to mówicie po grecku w tym momencie, a Chufu po staroegipsku. Przynajmniej według e, archeologów tak jest. Chufu tak się powinno czytać. E, no, także no. E, tak, czy tam musimy teraz iść? Nie, tam się na razie nie dostaniemy. E, musimy iść tędy. Dobra, no, Lara, weź to zabij, tak? Dziękuję. Dobra. Teraz tu. Tam mamy, no widzimy piramidkę. Piramidki. Eee, nie! Dobra, już myślałem. Eee, robimy hop tutaj. Za, czas na zapis. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci zapis. I teraz chyba bezpośrednio tutaj skaczemy. Tylko znowu cholera, nie pamiętam gdzie jest ta wschodnia gwiazda, no. Będę miał z nią problem. W najgorszym, w najgorszym przypadku, bo ja zawsze zazwyczaj też, żeby to, że tak powiem, odkręcić, bardzo długo mi to zajmowało, to ja wezmę save, a tego nie chcę robić. Bo wiecie co, to jest takie przerąbane się cofać i w ogóle takie głupie rzeczy. No nie, tak to nie. Nie będziemy się truć. Eee, tak. Dobra, i teraz musimy ten kamlot przesunąć tu. Nie wiem, czy widzicie, jest taki, wyróżnia się trochę ten kamlot i musimy na tą wyróżniającą się podłogę przesunąć. Lara, weź to szybciej ciągnij. Mam wrażenie, że ona jakoś tak to dłużej ciągnie niż, niż zazwyczaj, nie wiem czemu mam takie wrażenie. A może to jest tylko moje? Może to jest chyba tylko moje wrażenie? Mam naprawdę takie wrażenie, że dziwne. Dobra, to idziemy tu. Do... Y, y, jakby to nazwać? Piramidy żony Chufu. A przepraszam, czemu to jest zamknięte? Aha, klapa. Sorry. Podnoś solarka. Thanks a lot. I na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Pytam, czy tutaj będą straszne rzeczy, czy niekoniecznie.
O, świetnie. Słodkie skarbeuszki. To jest jeden z tych labiryntów, który tak my wszyscy gracze Tomb Raidera kochamy. I jest bardzo ładna muzyka zresztą. Którą ja osobiście bardzo lubię. O! Burza. W sensie grzmoty, nie burza. Grzmoty to nie burza. Dobra. Idzie? Dobra. Eee, wszyscy kochamy, wszyscy kochami, kochamy labirynt, taki serial mógłby być o Tomb Raiderze. Wszyscy, wszyscy kochamy. Jezus Maria, kochamy labirynty. Kochamy, co ja gadam. Co jak jedna Japonka, którą znałem, zamiast farby mówiła farbi. Nie farby, tylko farbi. Jest bardzo ciekawe. Farbi, mówię farby, ona farbi. Bardzo fajna, Naoko się nazywała. Bardzo miła. O, teraz chyba jesteśmy na właściwej drodze. Już mogę się mylić. Wiecie, jak to ja lubię się mylić. No, nie lubię tych labiryntów, straszne. W Tomb Raiderze. Aha, my zawsze powinniśmy iść chyba tam, gdzie jest zapalona flara, znaczy pochodnia, tak mi się zdaje przynajmniej. Ale mi się coś widać bardzo źle zdaje. Czy my tutaj wcześniej byliśmy, czy nie? Tak, byliśmy, cholerka, no. My tutaj wcześniej byliśmy. Tak, byliśmy. O Jezus Maria. Bardzo głupie to. Nie lubię tego bardzo. Dobra. Hmm. Teraz zapal flarę, tak? Dziękuję ci. Czy tutaj sprawdzaliśmy? Nie. A czy tutaj sprawdzaliśmy? Bo to chyba się wtedy te drzwi otwierają, chyba wszystkie sprawdzimy, nie? Tak mi się zdaje. Może coś źle pamiętam, nie wiem. Tutaj się nie otwiera. Tutaj. Lara, róż dupę, dziękuję. Yy, dobra. Niekoniecznie tu. O! Fajnie! Jesteśmy w miejscu, w którym przyszliśmy. Mhm. Niesamowite. Jest tu świetnie, to jeszcze jedno jest. Coś. No. Lara, wkładaj rączkę do dziurki. <laughs> Oczywiście skojarzeniowo. Dobra. A, a jejciu. Gdzie my teraz mamy iść, no? Lara, nie pomagasz mi, naprawdę.
Mi życie utrudniasz zawsze, no. Całe życie mi życie utrudniasz. To ty lubisz robić. Kolejne skarabeuszki. O Jezus. Jak to z tego gówna się tu wychodziło? Jezu, popieprzony korytarz, no. Jak ja wam muszę narzekać do tego mikrofonu. Wybaczcie mi, jakby co. Może tutaj? Jest! Udało się jakimś magicznym trafem. I tutaj chyba będzie ta wschodnia... Tak, gwiazda. Nie, tym razem jej nie zgubiłem tej gwiazdy. Teraz będzie dobrze. Mamy wszystkie gwiazdy i wystarczy się udać do piramidy Cheopsa i, i będziemy zakończać grę. Nareszcie. <laughs> Udało się. <laughs> Jestem chory, wiem. Na mózg. Jeszcze się wydostać, nie? Mamy tak. Mm. Mamy tak. Yy. Wschodnią, yy, południową, północną, zachodnią piramidkę. Muzyczka nam przygrywa. Ładna. No i teraz wystarczy się stąd wydostać i będzie fajnie. I no. I wystarczy się tylko dostać do piramidy Cheopsa, złożyć zbroję Horusa, e, e, mm, włożyć te, wiecie, e, jak to się nazywa, te gwiazdki, ułożyć posążki chyba jeszcze też. Jezus Maria, Lara, czemu ty mnie wkurwiasz? Naprawdę. Będzie kosmicznie długi let's play. No, powiedziałem kosmicznie, nie kosmicznie. Czemu to mi się zamknęło, cholera, no? O, dobra, nareszcie wyjście. Nareszcie. Dobra. O, Boże. Uff, udało się. Nareszcie. Cieszę się, że już kończę tą część. Bo jest to moja ulubiona część, ale ja domyślam się, że już pewnie was, wiecie, czekaliście, kiedy on ten skończy, bo już przynudza przy tych odcinkach. Chcielibyśmy wiedzieć, co jest na końcu, nie? No to macie możliwość. Burza, proszę cię, nie wnerwiaj mnie teraz. Nie będę teraz wyłączał, jak już kończę grę, tak? Nie, proszę nie denerwować. Burzo. Że jest taki zespół Burzum, <laughs> a nie, Burzum się chyba czyta, ja tam na to Burzum czytam. Wiem, jestem chory. Burzum. Dobra. Yy, nie wiem, czy ja teraz dobrze idę. Mam nadzieję, że tak.
Dobra. No. Jest! Udało się. Bo kluczyk mamy, nie? Proszę. A, mamy na szczęście. Dobra. No i naszym zadaniem jest zakończyć grę w tym momencie. Nie chce mi się już iść po tamten sekret na górze. Mam go w dupie osobiście. Dobra. No teraz jest jedna z najbardziej zakręconych części. Eee, tysiąc osiemset drugi zapis. Nie, nie pobiję rekordów. Nie wiem. Chyba jak sam gram, to jeszcze więcej zapisuję. Może. Mam takie wrażenie. Eee, zabij, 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 zabij. Dziękuję. Zabij, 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 zabij. Zabij, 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 zabij. Zabij, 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 zabij. Aha. Wiem, głupie rzeczy gadam, bardzo głupie. Aha, dobra, tutaj na razie nie. Lara ma flarę i rewolwer w kieszeni. Boże, w ręku. Ciekawe. Ciekawe połączenie. O nie, jak ja tego nie lubię. Nie zawsze mi się tu udaje. Będą mumia chyba? Nie, czy piesie? Piesie tutaj są. Aha. A, to jeszcze nas chwilkę czeka tutaj. Więc pamiętam. Ale musimy popodpalać te wszystkie... Te wszystkie tutaj rzeczy. E, tylko nie pamiętam, gdzie jest pochodnia. Za cholerę nie pamiętam. <clears throat> W ogóle mamy tutaj... Na... O, mamy pochodnię, sama mam. Eee, mamy tutaj te nasze piękne posążki, które mi się tak podobały w planszy Underneath the Sphinx. Eee, także... No. Mamy tutaj te. Tam są, zaraz wam zresztą pokażę. Boję się, że gdzieś tutaj mi zaraz coś wyskoczy, coś strasznego. Mam wrażenie, że zaraz tak będzie i się wystram ze strachu, autentycznie. No, zobacz, tutaj są te piękne posążki. One nawet refleksują, że tak powiem trochę. No, myślę, że wystarczy tych, tych podpalania tych rzeczy. Dobra. Bierzemy yy, naboje. Tutaj też coś chyba... Nie, to jest dźwignia tylko. Dobra. Yy, nacisk, naciśnij dźwignię. Nie, chyba tak powinno się mówić. Naciśnij dźwignię. To są kolejne piesie słodkie. Słodkie piesie, nasze ukochane. Tu jest zamknięte, także... Dobra, i musimy się teraz, teraz tam dostać na górę. No. A, widzicie, i mówiłem, że zginę. O, ta sala, gdzie będziemy musieli włożyć... Ojeju! Co tutaj te psy robią, cholera? Ojeju, co ja powiedziałem. Ja naprawdę już czasem gadam bardzo głupie rzeczy. Ojeju, ja powiedziałem, Jezus. Dobra, nieważne. Nie lubię tych tutaj właśnie, tych pułapek.
Dobra. Teraz musimy iść tutaj na górę. Tam jest chyba właśnie ta sala, żeby powkładać te... Albo, albo mi się zdaje, nie wiem. Tak, tu jest ta sala. Bardzo ją lubię. Jest piękna. Musimy tutaj powkładać te gwiazdki z czterech stron świata. O Jezus! Ojej. No i będziemy kończyć grę. Wtedy, nie? Kończymy grę. Muszę zobaczyć, ile ja mam miejsca na dysku, bo jak się okaże, że zabraknie mi, no to się wścieknę. Także zaraz sprawdzę, ile, ile mam miejsca na dysku, zaraz do was wracam.